Hej, tu Linda. Słuchasz podcastu Creative Mindset, w którym kreatywność odmieniam przez wszystkie przypadki. Jest to podcast dla każdego, gdyż kreatywność to potencjał, a nie wrodzony talent i należy ją praktykować, pielęgnować i ćwiczyć. W tym podcaście również znajdziesz inspiracje ze świata kultury i sztuki, elementy budowania świadomej marki i brandingu, a także informacje dotyczące świadomego odpoczynku i dobrostanu od strony neurologicznej. Na koniec każdego odcinka znajdziesz kilka propozycji działań związanych z daną tematyką odcinka po to, aby swoje kreatywne nastawienie trenować i praktykować również na co dzień. Zachęcam Was do tej cotygodniowej eksploracji tych kreatywnych call to action. Przed nami odcinek numer 2 podcastu Creative Mindset, w którym przyjrzę się temu, czy kreatywności zawsze towarzyszy twórczy chaos, czy może jest ona poukładanym procesem, nad którym można mieć absolutną kontrolę. Dodatkowo sprawdzimy, czy proces kreatywny to to samo, co proces twórczy, a także jakie kompetencje warto w sobie rozwijać, by sprawnie przechodzić przez te wszystkie etapy. Będzie to też świetny moment, aby przyjrzeć się swojemu codziennemu funkcjonowaniu w kontekście realizacji i wymyślania różnych działań i projektów, aby zobaczyć i nazwać to, w czym tak naprawdę jesteśmy świetni, a czym może warto się zaopiekować lub po prostu wydelegować i zlecić to być może komuś innemu. A więc zaczynamy. Enjoy! Tak jak już wspomniałam, w tym odcinku przyjrzę się dwóm ważnym teoriom związanym z procesem twórczym. Jedna to jest teoria Grahama Wallace'a oraz teoria Josepha Rossmana. Obie te koncepcje prezentują różne perspektywy na to, jak powstają nowe pomysły i innowacje. Dziś chcę Wam pokazać, czym one są i co je łączy, bo wbrew pozorom, nie nazywając tych etapów, tak wiecie, naukowo, bardzo często nawet nieświadomie z nich korzystamy. W trakcie, gdy będę o nich opowiadać, spróbujcie zanotować lub przemyśleć sobie, w czym to Wy czujecie się najbardziej komfortowo i w czym czujecie się jak ryba w wodzie, a który z tych etapów, elementów Was najbardziej blokuje, a być może często stopuje Wasze działania. Dodam tylko, że proces twórczy może dotyczyć każdej branży. Nie chodzi tu tylko o branżę stricte artystyczną czy kreatywną. Zresztą posłuchajcie sami i dajcie znać, co myślicie. Jest jeszcze jeden ważny aspekt, o którym chcę Wam wspomnieć na samym początku. Często zamiennie używamy stwierdzeń proces twórczy z procesem kreatywnym i poniekąd myślę sobie, że nie ma w tym dużego przekłamania. Natomiast chcąc to doprecyzować, to z założenia, z definicji proces twórczy bardziej wchodzi w działanie, czyli powstawanie nowego i wartościowego wytworu, a sam proces kreatywny odnosi się bardziej do sposobu myślenia. Jedno zawiera się natomiast w drugim, a dla mnie osobiście kreatywność i sam proces kreatywny nabiera kształtu właśnie wtedy, kiedy zaczyna być po prostu czasownikiem lub wieloma czasownikami, czyli kiedy zaczynamy zamieniać nasze pomysły w działanie lub konkretne projekty czy dzieła. Okej, ale zacznijmy sobie od teorii Grahama Wallace'a, która została przez niego zaproponowana w 1926 roku. Wyróżnił on cztery kluczowe etapy procesu twórczego. Pierwsza faza to faza przygotowania, inaczej nazywana jest fazą preparacji. Jest to etap, w którym zbieramy informacje i definiujemy problem do rozwiązania czy zadanie do wykonania. Dziś nazywamy to researchem, a także zbieraniem inspiracji, takich wiecie, chociażby wizualnych w postaci moodboardu czy tablicy na Pinterestie. To, co polecam też dodać do tej fazy, to robienie na przykład map myśli, czyli tak zwany mind mapping, czy takiej kontrolowanej burzy mózgów na dany temat, co daje świetną wymianę doświadczeń i przemyśleń, a dzięki temu szerszy ogląd na dany temat. Druga faza to faza inkubacji, podczas której następuje nieświadome, a wręcz takie wiecie, podświadome dojrzewanie pomysłu. Często wtedy tak jakby odrywamy się od danego problemu, zaczynamy robić coś zupełnie innego, co pozwala naszemu umysłowi pracować nad tym pomysłem w tle. Jest to moment, kiedy odkładamy dany pomysł na tak zwaną półkę lub po prostu na chwilę zajmujemy się innym taskiem i wchodzimy w inne bloki tematyczne w ramach naszych codziennych działań. To też jest świetny moment na trening naszej cierpliwości, dlatego że rozwiązania nie zawsze przychodzą na zawołanie i sami wiecie, że <laughs> nie w każdym momencie można sypać pomysłami jak z rękawa, pomimo żeby się chciało.
Na co dzień według mnie świetnie się tu sprawdza metoda tak zwana slow motion multitasking opisana przez Tima Harforta, czyli taki sposób na zarządzanie wieloma projektami jednocześnie. Bo o ile nie jest tak, że jest to praca nad dużym projektem, gdzie mamy sporo przestrzeni i możemy sobie pozwolić na odejście od niego na kilka dni czy nawet tygodni, to przy codziennych różnych wyzwaniach nawet przejście na chwilę z jednego do zupełnie innego zadania pozwala na tak zwane uleżenie się tematu, podczas kiedy podświadomie zaczynamy łączyć kropki z nim związane. Slow motion multitasking to takie świadome rozpraszanie uwagi między kilka projektów czy takich bloków tematycznych w ciągu dnia lub w dłuższej perspektywie i świetnie sprawdzi się między innymi u osób, które mają swoją małą firmę, lokalną firmę, sporą dywersyfikację działań, kiedy po prostu muszą robić więcej niż tylko jedno zadanie. W odróżnieniu od klasycznego multitaskingu nie chodzi tu o to, aby robić kilka rzeczy praktycznie jednocześnie, ale aby rozdzielić pracę nad kilkoma projektami czy zadaniami w kontekście blokowania sobie czasu na dane zadania. Dzięki temu możemy uniknąć znudzenia i znużenia jednym tematem i dajemy sobie czas na taką twórczą i kreatywną regenerację. Jest to też możliwość spojrzenia z dystansem, co daje też świeże spojrzenie i może prowadzić do powstania nowych pomysłów, a także szalenie pobudza naszą kreatywność, gdyż możemy łączyć kropki i kilka dziedzin w tak zwanym międzyczasie i w sposób taki nie do końca świadomy. Trzecia faza to faza iluminacji, inaczej olśnienia i jest to ten nasz ulubiony moment aha, czyli takiego nagłego wglądu, kiedy rozwiązanie staje się jasne i można działać. Ten moment eureki to nasz najkochańszy, wyczekiwany moment, a niestety niekiedy trwa bardzo krótko. I chcę podkreślić właśnie bardzo miejsce występowania tego momentu, czyli tej trzeciej fazy, dlatego że moment aha bardzo często występuje po fazie inkubacji, czyli po takiej twórczej regeneracji, a więc po tym jak odejdziemy na chwilę od projektu, którym zajmujemy się na co dzień, czyli po tym jak sobie odpoczniemy. Wtedy właśnie najczęściej ten moment aha do nas przychodzi. I choć czasami musimy działać pod presją czasu i tych tak zwanych asapów, to właśnie ta przestrzeń na kreatywność, ten odpoczynek często sprawia, że to nasze ulubione olśnienie właśnie ma szansę się pojawić. Czwarta faza, czyli faza weryfikacji. Na tym etapie oceniamy nasze pomysły i sprawdzamy ich wykonalność, a także jest to etap, kiedy wychodzimy do innych z tym, co stworzyliśmy i tym się dzielimy. Na przykładzie tego podcastu mogłam powiedzieć, że jest to ten moment, nawet niekiedy nagrywam ten podcast czy to nie jest ten moment researchu, kiedy szukam tych materiałów, ale jest to ten moment, kiedy wychodzę z tym do świata i pokazuję Wam ten podcast, daję go Wam odsłuchać i pełna niecierpliwości, wiecie, z wypiekami na policzkach czekam na Wasz po prostu feedback. Niestety wiele osób w tym momencie delikatnie się poddaje, obawiając się o komentarze innych, o to, co powiedzą inni. Tutaj często właśnie w tej fazie utykają wszystkie pomysły i projekty i tworzą się takie, wiecie, kreatywne dead stop. Ale myślę sobie też, że bardzo ważne jest, aby odróżnić mnogość pomysłów, które mogą nam się przydać na przyszłość. Wtedy to, co ja polecam, to zapisywanie ich w takich kreatywnych notatnikach, w kreatywnych dziennikach, no bo nigdy nie wiemy, kiedy one mogą nam się przydać na przyszłość. Natomiast jeżeli faktycznie pracujemy już nad danym projektem bardzo długo i wewnętrznie chcemy, żeby ten projekt ujrzał światło dzienne, czyli w ogóle rozpoczęliśmy cały proces, ale dzieje się tak, że na przykład nasz wewnętrzny krytyk, perfekcjonizm czy obawa przed opinią innych nie pozwala nam wyjść i na to światło dzienne, ukazać się temu projektowi, to wtedy według mnie warto na chwilę przystanąć i przyjrzeć się, co tak naprawdę nas blokuje i co możemy z tym zrobić. A więc w skrócie i reasumując, Graham Wallas, 1926 rok, proces twórczy podzielony na 4 etapy, czyli faza przygotowania, inkubacji, olśnienia oraz weryfikacji. Ok, to teraz przejdziemy do drugiej teorii, teorii Josepha Rossmana, która została opracowana w 1931 roku, jest bardziej rozbudowana. Rossman z kolei wyróżnia 7 etapów procesu twórczego. Nie będę ich tak, wiecie, już dokładnie rozkładać na czynniki pierwsze, gdyż w większości można je odnieść do poprzedniej teorii lub w jakiś sposób połączyć, ale przy niektórych trochę dłużej się zatrzymam. Pierwszy etap to etap obserwacji, czyli identyfikowanie problemu. Drugi etap to analiza, czyli badanie potrzeb związanych z problemem. Trzeci to przeglądanie, czyli zbieranie dostępnych informacji. Teraz powiedzielibyśmy research. Czwarta to sformułowanie, czyli generowanie możliwych rozwiązań. Piąta to bardzo ważna krytyczna analiza, czyli ocena zalet i wad danego rozwiązania. Szósta to narodziny, powstanie nowej koncepcji, nasz ulubiony moment aha, który uważam, że Rossman świetnie nazwał. Nie sądzicie? Narodziny, super nazwa na moment aha. Siódma faza procesu twórczego to według Josepha Rossmana to eksperymentowanie, czyli testowanie pomysłów. W nim również według mnie zawiera się wcześniej wspomniana odwaga kreatywna do tego, aby pokazać i dzielić się tym, co wymyślimy i co zrobiliśmy. Tutaj, wiecie, dla mnie samo nazwanie tego eksperymentowaniem, szczerze mówiąc, ogromnie mi się podoba. Sama nieraz, kiedy mam blokady lub obawiam się czegoś zrobić, nazywam to po prostu eksperymentem i mówię do siebie samej na zasadzie: okej, Dobra, Linda, po prostu zobaczymy, co się wydarzy. Przecież mogę po prostu zaeksperymentować i zrobić coś inaczej niż zwykle. Dzięki temu nie spinam się aż tak bardzo, na przykład gdy chcę zamienić dany nawyk, czy delikatnie poszerzyć moją strefę komfortu. Nazywanie tego eksperymentem daje mi jakieś takie, wiecie, mięciutkie poczucie bezpieczeństwa i jeszcze mocniej aktywuje moją ciekawość, taką czystą ciekawość, a nie overthinking związany na przykład z potencjalnym niepowodzeniem. Teorie te są do siebie w zasadzie bardzo, bardzo podobne, chociaż Wallace bardziej stawia na intuicyjne aspekty twórczości i kreatywności, w opozycji do Rossmana, u którego mocno wybijają się fazy związane z logicznym myśleniem i analitycznym, takim bardziej analitycznym podejściem. Natomiast to, co według mnie jest istotne, to główny element, który łączy te dwa procesy, czyli uznanie tej takiej ważności momentu aha jako bardzo istotnego w procesie wymyślania i tworzenia. Bazując na tych teoriach mamy dwie główne opcje dojścia do tak zwanej eureki, czyli albo poprzez odpoczynek i kreatywną regenerację, czyli tą wspomnianą fazę inkubacji, albo poprzez pogłębioną analizę, takie krytyczne myślenie i burzę mózgów. De facto jedno i drugie nie jest sileniem się na wymyślanie genialnych pomysłów, tylko zobaczcie, takim działaniem trochę naokoło, i to działanie naokoło może nas przybliżyć do znalezienia rozwiązań i nowych propozycji. Istnieją oczywiście też bardziej współczesne teorie odnoszące się do procesu kreatywnego, natomiast niezależnie od teorii ważne jest, aby zauważyć, że nie jest on liniowy ani taki, wiecie, sztywny, natomiast oprócz tej kreatywnej zabawy i przyjemności wymaga on czasu, refleksji, takiej adaptacji do zmieniających się warunków, no i przede wszystkim czasu. I niezależnie od tego, czy nasz proces twórczy jest poukładany, czy zawsze wygląda inaczej, warto zdawać sobie sprawę z tego, że składa się na niego kilka faz oraz zobaczyć, że aby efektywnie przechodzić przez etapy obu teorii, potrzebujemy różnych umiejętności. Jest to między innymi umiejętność analitycznego myślenia, która jest szczególnie ważna w teorii Rossmana podczas faz analizy i krytycznej oceny. Jest to umiejętność właśnie pobudzania kreatywności w czystej postaci, czyli w tym kontekście takiej zdolności do generowania nowych pomysłów jako kluczowy element w każdym z obu modeli. Ale jest to też cierpliwość, umiejętność świadomego odpoczynku, bo faza inkubacji wymaga czasu i nie zawsze będziemy mieć, nie zawsze mamy natychmiastowe rozwiązania na wszystkie projekty, w których uczestniczymy. Kolejna umiejętność to umiejętność na przykład pracy zespołowej, dlatego że wiele pomysłów wymaga współpracy z innymi ludźmi, co może po prostu bardzo mocno wspierać nasz proces twórczy. Według mnie proces twórczy to także praktyka odwagi, Czyli jak mówi Brené Brown, idąc za cytatem Roosevelta, tak zwanego wychodzenia na arenę, czyli odwagi do pokazywania naszej wrażliwości i tego, co stworzyliśmy. Bo wiecie, za każdym razem, kiedy na tą arenę wychodzimy, czyli pokazujemy się, jesteśmy narażeni, choć nie wiem, czy to jest takie dobre słowo, raczej powiedziałabym wystawieni po prostu na ocenę innych i w pewien sposób jest to kierunek pracy do tego, aby umieć sobie z tym radzić i właśnie pracować z i nad naszą odwagą. Natomiast do odwagi i koncepcji wrażliwości Brené Brown z pewnością jeszcze wrócę niebawem. Jeżeli chodzi o te dwie teorie, w praktyce według mnie jest tak, że napotykamy wyzwania bardzo często w konkretnej fazie, tym elemencie twórczego procesu, co może sprawiać, że już na samą myśl o tym czujemy niechęć do podejścia do tematu lub też po prostu możemy się frustrować. Gdyż, wiecie, no mamy takie poczucie, że zawsze jest tak samo, że zawsze tak mam, że zawsze mi nie wyjdzie, czyli po prostu powielamy już znany schemat, prawdopodobnie często nawet nie mając pojęcia i świadomości, że robimy dokładnie to samo i że utykamy tak naprawdę dokładnie w tym samym punkcie. A z czym my możemy się w ogóle borykać w tym procesie twórczym? No, może być to na przykład faza inkubacji, gdyż często mamy problem z odłożeniem tematu na bok i pozwoleniem naszemu umysłowi pracować w tle, bo chcemy zrobić coś na już, bo nie potrafimy, wiecie, wyłączyć na chwilę naszych myśli, bo nie umiemy wejść, wiecie, w taki po prostu bujanie w obłokach, a nie w overthinking. Kolejny element, który może być dla nas wyzwaniem, to formułowanie rozwiązań, czyli generowanie nowych pomysłów, które bywa czasami po prostu frustrujące, szczególnie gdy czujemy presję czasu lub oczekiwań, co współcześnie bardzo często się zdarza, gdy żyjemy pod taką presją słów, że czas to pieniądz. Kolejne to na przykład krytyczna analiza i w fazie oceny pomysłów możemy mieć trudności z obiektywnym spojrzeniem na nasze rozwiązania, trzymając się kurczowo naszych przekonań i doświadczeń. Tu dobrym pomysłem może okazać się na przykład rozmowa z drugą osobą na ten temat, by, wiecie, odbić się od innej opinii lub nawet tak naprawdę wypowiedzenie pewnych rzeczy na głos. To już może mega pomóc. Jest to zresztą element, z którym często spotykam się na coachingu czy na konsultacjach, takich, wiecie, różnych kreatywnych i strategicznych. To znaczy już samo powiedzenie i poświęcenie czasu na autorefleksję i wypowiedzenie naszych myśli na głos może skutkować takim małym olśnieniem i powiedzeniem sobie: okej, to w sumie było proste. Okej, to może wcale nie jest jakiś tam problem, tylko małe wyzwanie i okej, widzę teraz to trochę od innej strony. No i to, co może nam również przeszkadzać w tym krytycznym myśleniu, to mój ulubiony overthinking i taka duża obawa przed tym, co będzie, jak coś się wydarzy. Stąd też stajmy się świetnymi reżyserami sytuacji, które nigdy, ale to nigdy nie będą miały miejsca. Ja dokładnie wiem coś o tym, dlatego że długo sama tkwiłam w takim permanentnym overthinkingu, aż wiecie, sama się dziwię, że nie jestem najlepszą reżyserką <laughs> żadnego filmu. Oczywiście żarty żartami, ale to, co świetnie działa w takich przypadkach, to jest po prostu journaling, mój ulubiony journaling, czyli przelewanie naszych myśli na papier, co sprawia, że możemy je poukładać, odłożyć tak na tak zwany bok i nabrać po prostu do nich dystansu. Journaling super uspokaja, spróbujcie. Na zakończenie chciałam podkreślić, że zarówno teoria Wallace'a, jak i Rossmana oferują bardzo cenne wskazówki dotyczące procesu twórczego, a tak naprawdę to jednak od nas zależy, w jaki sposób będziemy działać i jak z tego skorzystamy. Możemy pracować nad fazami, które nie są naszą mocną stroną, aby stać się bardziej, wiecie, takimi wszechstronnymi, mieć takie szerokie, szerokie podejście, ale alternatywnie możemy też delegować te zadania innym osobom lub zespołom, zajmować się tymi etapami procesu twórczego, z którymi my sobie najlepiej radzimy. Ważne jest według mnie, aby dokładnie przyjrzeć się naszym sposobom działania i też określić, żebyśmy sami przed sobą odkreślili, w czym jesteśmy dobrzy, dobre i co chcemy rozwijać, a co po prostu zostawiamy w pewien sposób na bok, być może dla innych. W tym wszystkim oczywiście niezmiernie ważna jest dyscyplina i wytrwałość w działaniu, które również są istotne w kreatywnym chaosie. Natomiast o tej dyscyplinie, o tapasie powiem jeszcze na pewno nie raz, bo jest to mega, mega, mega istotne. I jest to też temat rzeka, więc już nie na dziś. Natomiast słuchajcie, reasumując, pamiętajcie, że kreatywność to nie tylko talent, to umiejętność, którą warto i można w sobie rozwijać. I na koniec obiecana propozycja działania. To, co dziś chcę Wam zaproponować, to właśnie refleksja nad tym, który element tego procesu twórczego jest Waszą najmocniejszą stroną i mając tą świadomość, co jeszcze możecie z nim zrobić, jak jeszcze bardziej możecie go wesprzeć, pracować z nim, a także, wiecie, wspierać siebie i innych tą Waszą najmocniejszą stroną procesu kreatywnego. Czy jesteście bardziej emocjonalni, emocjonalne i intuicyjni w tym, co robicie, czy raczej opieracie się mocniej na analizie?
Bardziej rozum czy serce? Jak one mogą wzajemnie się wspierać i iść równym krokiem? Proponuję zrobić Wam znów taki krótki journaling w tym temacie, czyli spis wszystkich skojarzeń, być może nawet zrobienie takiej, wiecie, mapy myśli, której początkiem będzie właśnie Wasza najmocniejsza strona procesu twórczego. Dodatkowo dobrze sobie zadać pytanie, jak ta najmocniejsza strona wpływa na tą, w której czujecie się mniej sprawni, w której najczęściej zataczacie krąg. Dajcie znać w komentarzach pod podcastem, co uważacie za Waszą supermoc, biorąc pod uwagę i ten kontekst procesu twórczego i jak ją wykorzystujecie. Słuchaliście drugiego odcinka podcastu Creative Mindset. Jeżeli te treści przypadły Wam do gustu, przydadzą się Wam lub wiecie, że mogą być ciekawe dla Waszych znajomych, to podajcie je dalej, zostawcie komentarz lub lajka pod tym odcinkiem. Życzę Wam owocnych procesów twórczych i wielkie dzięki. Do usłyszenia.